Odkryj luksusowe wille o powierzchni 417 m2 na strzeżonym i spokojnym osiedlu. Wszystkie z widokiem na morze i miasto Benidorm w cenie od 1 137 500 euro. Szczegóły na costaagent.com. Hola, nazywam się Klaudia Koza i jestem doradcą do spraw nieruchomości w Costa Agent. Dziś poza luksusowymi willami w Altea chcę Ci też opowiedzieć o tym, jakie koszta czekają na Ciebie po zakupie nieruchomości w Hiszpanii. Pierwsza sprawa to czynsz, który płacimy za utrzymanie naszej nieruchomości oraz za części wspólne do niej przynależące. Druga kwestia to opłaty za prąd i wodę, które płacimy według zużycia. Trzecia sprawa to internet, bez którego w obecnych czasach większość z nas nie może się obejść. Czwarta sprawa to podatek. Podatek od nieruchomości, czyli IBI, który jest obowiązkowy do zapłaty. Kolejny podatek to podatek od nierezydentów, który również płacimy dodatkowo. No i ostatnia rzecz to podatek od zysków, jeżeli naszą nieruchomość wynajmujemy. A teraz zapraszam Cię na nieruchomość. Blanc Altea Homes to nowoczesny kompleks mieszkaniowy położony na strzeżonym osiedlu. Znajdziemy tutaj willę z prywatnymi basenami i wspaniałym widokiem na Benidorm. Niedaleko stąd mamy nadmorskie miasteczko Altea, które oferuje nam dodatkowe udogodnienia oraz pola golfowe. Jestem na parterze mieszkania pokazowego w inwestycji Blanc Altea Homes. Na tym poziomie znajdziemy nie tylko wyjście na zewnątrz czy przejście bezpośrednio do garażu, ale także jeden pokój z prywatną łazienką, tutaj zaaranżowany akurat na gabinet. Żeby dostać się na wyższe piętra, możemy wykorzystać schody albo windę, którą otrzymujemy w cenie. Jestem na pierwszym poziomie. Mamy tutaj dużą, przestronną i otwartą kuchnię, która ma bezpośrednie wyjście na taras. Kuchnię otrzymujemy z całą zabudową kuchenną oraz sprzętem AGD wysokiej jakości, na który składają się zmywarka, lodówka, piekarnik, mikrofalówka, okap i płyta indukcyjna. Kuchnia połączona jest bezpośrednio z jadalnią. I zobaczmy, co jeszcze kryje to piętro.
Na pierwszym piętrze mamy także duży, przestronny salon, gdzie możemy spędzać czas z rodziną. Ma on bezpośrednie wyjście na taras i bardzo wygodną kanapę. Znajdziemy tutaj także toaletę oraz sypialnię z prywatną łazienką. Jestem w sypialni na pierwszym poziomie. Sypialnia ta ma bezpośrednie wyjście na taras. Ma także swoją prywatną łazienkę. Wszystkie łazienki w całym mieszkaniu otrzymujemy w pełni wykończone i wyposażone, a w sypialniach znajdziemy szafy wnękowe, które otrzymujemy również w cenie. Jestem na tarasie. Znajdziemy tutaj zarówno miejsce do grillowania, jak i do odpoczynku. Ponadto każda willa wyposażona jest w swój prywatny basen Infinity z widokiem na Morze Śródziemne. Warto też wspomnieć, że wille oferowane w inwestycji Blanc Altea Homes posiadają 5 sypialni i 6 łazienek. Jestem na trzecim poziomie. Znajdziemy tutaj 3 bardzo duże sypialnie, każda z prywatną garderobą i łazienką i przepięknym widokiem na morze. Cieszę się, że jesteś ze mną do końca. Jeśli inwestycja Blanc Altea Homes spodobała Ci się i chcesz poznać więcej szczegółów, skontaktuj się ze mną, a chętnie odpowiem na Twoje pytania. Tę oraz inne nieruchomości w różnych budżetach znajdziesz na naszej stronie costaagent.com. Do zobaczenia w Hiszpanii.